Cześć kochani, jak widzicie za mną, e, dzisiaj chcę zrobić wideo na temat moich e, szalonych zakupów. E, troszkę tego zrobiłam, ja mam w ogóle taką filozofię, że mm, raczej nie kupuję, chyba że naprawdę potrzebuję rzeczy na, e, nor- w normalnych cenach. E, staram się zawsze wyprzedzić rok, mając dwójkę dzieci. Zawsze kupuję rzeczy troszeczkę większe na rok później na, na ofertach, więc e, na przykład teraz moja córeczka ma pięć lat, mój synek ma dwa i ja już kupuję rzeczy na e, przyszłe lato, troszeczkę większe. E, kupuję rzeczy zazwyczaj takich, które e, powiedzmy, że moja szafa już jest pełna i nie są to rzeczy, które naprawdę potrzebuję, ale e, wyprzedzam czas, także zaczynamy. E, zacznę od mojej córeczki i od mojego synusia. Więc e, Anastazji kupiłam taką piękną opaskę, widzicie? Pięknie wygląda, możecie ją zobaczyć na moim profilu Instagram na zdjęciu. E, zakładam ją tak, więc tu są wszystkie kwiatuszki, po prostu za każdym razem jak jej ją ubieram, to wszyscy mówią, że jest fantastyczna. Dostałam ją w, w sklepie H and M, także polecam, bo kosztuje cztery euro, naprawdę malutko. Dla mojego syna, który zaczął strasznie szybko rosnąć, to tak e, szybciutko tylko pokażę. E, Original Marines to jest taki sklep. Tą koszulę już ubrał raz i już widzę, że jest do prania. Taka jeansowa koszula teraz super wygląda, z takim kolorkiem z tyłu. A, przepraszam, to nie jest akurat z Original Marines, to jest z Fagottino. O V S tak zwane. Z takimi spodeneczkami, po prostu będzie wyglądał w tym fantastycznie. Takie spodenki z taką koszulą. Za to dos-, zapłaciłam w, w promocjach dziesięć euro i to też dziesięć euro. Także fajnie w tym wygląda. Później mu wzięłam takie, y, jeszcze spodeneczki, też będą super wyglądały do tej samej koszuli. Po prostu fajnie się to prezentuje razem. Y, bardzo wygodnie, z bawełny. To akurat mu kupiłam teraz. Ja lubię takie żywe kolory dla dzieci na wakacje. E, chyba że e, trzeba iść na jakąś uroczystość, no to wtedy e, go ubieram bardziej tak stonowany w beżu. E, takie spodeneczki, jak widzicie, mają takie super kieszonki. To jest akurat ten sklep Original Marines, to jest włoska firma. Widzicie? Super są te spodeneczki z bawełny i z taką bluzeczką. Za ten komplecik zapłaciłam dwanaście euro. Spodenki z bluzeczką, także też bardzo fajna rzecz. A tu mi jeszcze została taka opaseczka dla mojej córeczki. Widzicie? Ona lubi, sama sobie ją wybrała, tak jakby miała łąkę we włosach. Bardzo <laughs> fajnie to wygląda, mimo że ja wolałabym taką bardziej spokojną. No ale ona ją chciała, jej ją wzięłam. Jest bardzo zadowolona z tej opaseczki. Później e, to jest jeszcze dla moich dzieci. Byłam w Zarze, ja uwielbiam rzeczy u-, e, ubierać moje dzieci w Zarze. Wzięłam mu taki super, e, sweterek cieplutki dla mojego syna.
Widzicie? Zawsze się przyda taka bluza. Za tą bluzę też niewiele zapłaciłam, bo dziesięć euro była w ofercie. Także też taki sweterek. Widzicie, ja kupuję wszystko na troszeczkę więcej, bo to jest dwa trzy lata. Będzie mu teraz taka troszkę luźniejsza, no ale jesteśmy dopiero w lipcu, to będzie tak gdzieś na październik, listopad w sam raz i na przyszły rok na wiosnę. Także fajny. I teraz Wam pokażę te spodnie, które Zara robi. Już wzięłam kilka modeli, kilka kolorów. Troszeczkę to wygląda, niektórzy mówią jak piżama, ale mówię Wam, jak ubiera to mój syn z jakąś fajną bluzeczką, taką luźniejszą, wygląda w tym po prostu bajerancko. Uwielbiam te spodnie z Zary. Wzięłam mu teraz takie dwa kolorki i będzie bardzo fajnie wyglądał. Za te spodnie zapłaciłam osiem euro, także naprawdę polecam. Bardzo fajne i bardzo fajnie się noszą, nic się z tym nie dzieje. To jeszcze dla moich dzieci. Mojemu synowi kupiłam taką kurteczkę. To jest sklep akurat tutaj koło mojego domu, nazywa się Baby Glamour. E, taką kurteczkę mu kupiłam. Widzicie, to jest taka raczej, tu całą zimę może w tym obchodzić. U nas to może taka bardziej prze, yy, na, na, na zmianę yy, stadionu, jak to mówią. Jest to prawdziwy puch. Yy, jak widzicie, yy, Animals Free. To nie będzie yy, z, jak to się mówi u nas, z piór yy, gęsich, ale bardzo cieplutka. Yy, mówiła mi pani w sklepie, że bardzo dużo sprzedają z tej firmy. Yy, Także y, jestem z tego zadowolona, z tego zakupu, bo zapłaciłam za nią zamiast stu pięćdziesięciu euro, dostałam ją za czterdzieści euro. Naprawdę fajna. Widzicie, teraz będę musiała mu na przykład pod, y, podciągnąć troszkę rękawki, ale na pewno y, w tą zimę już znosi. Więc to by było dla niego, a to dla mojej córeczki. Widzicie? Taką sukieneczkę jej kupiłam, bo my musimy iść na wesele za niedługo. Zrobię wideo na temat naszego looku. Widzicie, jaka piękna sukienka? Pięknie się będzie prezentowała. Ona będzie taka troszkę dłuższa, ma też haleczkę pod spodem. Ona jest z firmy two B two. I ona, jak się nie mylę, kosztowała coś ponad sto euro też w sklepie, a ja ją dostałam za trzydzieści, bo to były takie bardzo duże promocje. Także tu jej zrobię taki yy, węzełek, coś we włosy żółtego, jakąś, jakiegoś motylka czy coś i będzie po prostu wyglądała pięknie. Nie wiem, czy widzicie, że są papuszki na tym, yy, na tej sukience. No ona była zachwycona nią, więc będzie na pewno pięknie wyglądała. I to by było dla moich dzieci. Teraz zaczniemy. Yy, dla mojego męża, widząc, że obchodzi urodziny, moja mama dostała taki super paseczek w Calvinie Kleinie. Zamiast sześćdziesiąt euro dostała go za trzydzieści sześć. Także naprawdę fajny. Nie wiem, czy widzicie, że on nie jest taki śliski, to jest taki między czarnym a brązowym, jest taki prążkowany. Będzie wyglądał dobrze do każdego rodzaju, do każdego ubioru.
Także to też y, super promocja była. Czekajcie, bo zapakuję to. Bardzo lubię rzeczy y, z Calvina Kleina. Kiedyś zrobię wideo na temat moich torebek, bo mam też super torebki z Calvina Kleina. Ja dostałam w Zarze e, torebeczkę, od dawna ją chciałam. To jest taka torebeczka na, e, na jak lecę samolotem, jak, jak idę na plac zabaw, jak nie muszę dużo rzeczy brać. Jak widzicie, a mój, ma taką malutką kieszonkę z przodu i to, co mi się podoba, to mieści się tu mój portfel. To nie jest taka malutka, malutka torebeczka, których po prostu oglądałam i bardzo teraz są modne, ale tu tych torebek po prostu ja, jak będąc mamą, nic nie mogę włożyć. A nie chcę zawsze chodzić z taką wielką torbą, bo już też moje dzieci powoli rosną i nie zawsze jest mi potrzebna. Także taka torebka mi się podobała. Ma kilka kieszonek, więc można porozdzielać rzeczy, nie wszystko włożone w jedną, czego nie lubię, bo później zawsze wielkie, wszystkiego się szuka. Także polecam Wam tą torebeczkę, bo dostałam ją za piętnaście euro, naprawdę yy, śmieszne pieniądze. Później dla mojego męża wzięłam yy, fajne spodnie w Zarze i teraz brakuje mi tu też, nie przyniosłam, yy, kupił sobie taką super marynarkę w Zarze, którą yy, od dawna chciał i wreszcie sobie kupił. Tutaj mamy wszystkie dla całej rodziny yy, buty yy, z New Balance, ale o tym zrobię osobny filmek o bucikach, bo kupiłam je w każdym rozmiarze dla całej rodziny. Dla męża, dla mnie, dla mojego syna i dla mojej córeczki. Później dla mojego męża, bo on teraz bardzo dużo podróżuje, kupiliśmy, czekajcie, bo przestawię to. Buciki już są, skrzynki są puste, bo ja już yy, poprzymierzałam całej rodzinie i nie włożyliśmy do skrzynek. Kupiłam mu torbę, bo bardzo dużo podróżuje. Potrzebowaliśmy torby lekkiej, niedużej, żeby weszła do Wizz Aira, do Ryanaira, yy, do każdego rodzaju yy, samolotu. Tak wygląda ta torba, po prostu yy, jedna z najlepszych, które widziałam. Ma tu dużo kieszeni, te kieszenie są bardzo wygodne, bo czasami masz telefon, yy, dokumenty i nie yy, możesz mieć tylko jeden bagaż, musisz wszystko włożyć do, pierwszy, do tej jednej yy, kieszonki, a yy, później to wszystko musisz szukać. Jak masz takie dwie, trzy tu z przodu yy, na takie bardzo ważne yy, rzeczy, to wtedy możesz to fajnie podzielić. Bardzo fajnie jest zrobiona. W środku jest podzielona też na różne części. Widzicie, ma też taki plecaczek w środku, który możecie, czekajcie, wyciągnę. Możecie zobaczyć. To jest bardzo, jedna z lepszych toreb, jaką widziałam. Ma też w środku kłódeczkę, także Możemy zamknąć sobie z kodem, bo teraz w Ryanairze wiele razy biorą nawet te podręczne bagaże i wrzucają je do tych dużych. Także yy, chciałam wybrać też lekką torbę, ona bardzo malutko waży, ma też fajnie otwieraną i zamykaną tą rączkę, jest bardzo wygodna. Yy, jest to fajna firma włoska, Piquadro. Ta torba kosztowała yy, w pełnej cenie trzysta pięćdziesiąt euro, ale ja zapłaciłam za nią, yy, dostałam w taką fajnej ofercie sto sześćdziesiąt euro, także jeśli chcecie zobaczyć sobie na w w w kropka piquadro kropka com, to naprawdę Wam polecam te torby. Wiele razy w internecie też widziałam, robią oferty. Bardzo fajne ma kółeczka też, yy, ma dwa lata gwarancji nawet, także bardzo polecam Wam yy, tą firmę. Na teraz to by było tyle moich zakupów szalonych, ale jutro y, jest nowy dzień i jutro zaczynam nowe y, szaleństwa, także y, będzie następny filmik na pewno. Napiszcie mi w komentarzach, co myślicie i to tyle. Cześć!